Cześć wszystkim. W końcu udało mi się nagrać dla Was film dotyczący konkursu. Na czym ten konkurs będzie polegał? Wszystko, co musisz zrobić, to wystarczy, że na Facebooku udostępnisz te wideo na swoim profilu i oznaczysz mnie w komentarzu. A jeśli udostępniasz na Instagramie, to wystarczy screen z tego filmiku i tak samo udostępnij moje, mój nick właśnie w komentarzu, żebym wiedział, że to zrobiłeś. No i wtedy automatycznie przechodzisz do wzięcia udziału w konkursie. Później, jeżeli zbierze nam się już odpowiednia suma ludzi, yy, wszystkie yy, te na imiona, nazwiska, niki z Instagrama pospisuję na karteczki i nagram oddzielny filmik, w którym losuję trzy miejsca. To będzie pierwsze, drugie, trzecie miejsce. Już Wam mówię, co będzie do wygrania. Do wygrania za trzecie miejsce i drugie będą nagrody pocieszenia, jakieś słodkości, jeszcze zobaczymy, co to będzie. Ale za to za pierwsze miejsce to będzie totalny hit. Będą trzy nagrody, albo pięćdziesiąt, albo sto, albo pięćset złotych, które również podczas losowania tych imion, nazwisk, nie, będę tak samo losował. Także myślę, że stawka jest wysoka. Widzimy się następnym razem. Czekajcie na moje filmy. Bajos.